Hejka! Dzisiaj mamy Labubu, czyli propagandy, którym uległyśmy.
Uległyśmy. Dobra, tylko najpierw musimy powiedzieć, którego byśmy najbardziej chciały. Ja najbardziej chciałabym tego Loyalty, albo tego niebieskiego, albo czerwonego.
To ty pierwszą.
W ogóle ze wszystkich byłabym szczęśliwa.
Teraz ty.
Ja po prostu nie chcę pomarańczowego, ale pewnie znając życie go dostanę. A wszystkie inne to mi nie robią różnicy. No zielony też jest brzydki, ale no ja pewnie tego któregoś brzydkiego dostanę.
Ja najbardziej chcę Secreta, bo one są czarne, szare, albo tego czerwonego, tego.
Szare. Dobra.
Ale wszystkie mi się podobają.
Możemy otworzyć, bo ja teraz nie pamiętam.
Tak.
Mogę otworzyć?
Tak.
Ej, bo ja mam trochę cię... Oj, podarło się. No trudno.
Nie patrzymy na... Jak są karty, to nie patrzcie.
Nie patrzę.
Karty są na dole chyba. Ej, pomoże mi ktoś? Bo wy macie pazury, a ja nie.
Na saszetkę mogę patrzeć.
Tak, na saszetkę możesz.
Dobra.
Dobra, i która pierwsza otwiera?
Ja.
Ala. No, to Ala zamyka oczy i
Ala.
Czekaj.
otwiera. I wyjmij i pokaż. O!
Mogę już otworzyć?
Tak.
Jaki ładny!
<laughs> Zamknij oczy. Zamknij oczy.
I taki zielony.
Już mogę to wyjąć?
Tak.
Nie, jeszcze nie.
No, wyjmij, wyjmij.
Najpierw pokaż.
No, otwieraj oczy.
Jezu, jak to obrzydliwie wygląda. On ma niebieskiego zęba.
Tak.
Zobacz na mojego.
Dobra, teraz ja. O nie, u mnie się skończyło.
A u mnie jeszcze nie.
Poczekaj.
Ej, pobi się zaraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Mój ma 9 zębów. Tylko ma trochę krzywy.
To już, a to nie wymienię.
Dobra, uwaga, i teraz ja.
I moja, znając życie, będzie miała najładniejsze.
Zamykaj oczy. Możesz otworzyć.
Wymienimy się?
Nie, bo mamy takie same.
Ale ty masz ładniejszego. I mój ma wykrzywiony łeb.
Wiem, że będziesz chciała kupić kolejnego Labuba.
Ładnie ma najładniejszego.
Dokładnie. Chcesz się zamienić?
No nie, bo mówiła, że nie chce tylko pomarańczowego.
Nie, ja nie chcę pomarańczowego.
A mamy dwa takie same, to jest bez sensu.
To się zamieńmy.
Ej, wiecie co?
<laughs>
Jest straszne. A, dobra, czemu im się stopy ruszają?
Co?
No, ruszają.
O kurde.
Not cool.
Myślałam, że mu się wykręciła stopa, ale jednak jemu się... I ręce też im się ruszają.
Dzięki za oglądanie, pa pa!